Dzień dobry kochani, witam Was bardzo gorąco w imieniu Domu Kultury Skolwin. Dzisiaj znowu jest ze mną pies Dino, który będzie towarzyszył nam podczas kolejnych warsztatów. Mamy niesamowitą porę roku, moi drodzy, Mikołajki za nami, ale zbliżają się święta. Święta, podczas których będziecie czekali na prezenty, będziecie kultywowali wszystkie piękne tradycje świąteczne. I ja Wam dzisiaj chcę pokazać, jak sprawić, żeby te święta były jeszcze ładniejsze, jeszcze bardziej świecące, jeszcze bardziej magiczne. Zobaczcie, ja mam na sobie takie rogi renifera w kolorze złotym, które oczywiście kupiłam w sklepie, ale można spróbować zrobić takie rogi renifera samemu w domu. Jest na to kilka sposobów, zapewne w internecie też znaleźlibyście kilka filmików. Ja pokażę Wam dzisiaj mój sposób, który sobie sama wymyśliłam i który być może sprawi, że będziecie mieli jeszcze ładniejsze, własnoręcznie zrobione rogi renifera niż te, które ja mam w tej chwili na głowie. Co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebnych naprawdę sporo rzeczy, więc ja będę Wam w trakcie tych warsztatów po kolei mówiła, co może się do tego przydać. Przede wszystkim ja mam blok techniczny, ale kluczowym elementem tego bloku technicznego w zrobieniu moich rogów będzie ten karton. Ten karton z tyłu, który jest okładką mojego bloku technicznego. Więc jeżeli Wy nie macie bloku technicznego, to na przykład możecie wziąć jakiś karton, w którym Mikołaj dostarczył Wam prezent na Mikołajki i użyć czegoś, co będzie równie twarde i sztywne, tak jak okładka mojego bloku technicznego. Więc to już mamy. Ja sobie też wymyśliłam, nie wiem jak to będzie wyglądać, będę to przy Was próbowała po raz pierwszy w życiu, że ja sobie użyję, mam taki fajny, zobaczcie, papier do pakowania prezentów, który zostawiły u mnie świąteczne elfy. Jeden jest, zobaczcie, szary, ale z takimi elementami złotymi, drugi jest z kolei znowu taki szaro-brązowy z elementami srebrnymi. I oczywiście, słuchajcie, trochę brokatów. I wszystko, czego użyję dzisiaj do tych warsztatów, zależy, jakie sobie rogi wymarzyłam, bo mogę sobie zrobić rogi złote, srebrne, ale ponieważ wyjątkowo podoba mi się ten karton, to chyba zrobię rogi srebrno-złote, ale bardziej srebrne. No to zaczynamy. Słuchajcie, jeżeli będziecie robili taką opaskę z rogami renifera dla dziecka, to spokojnie wystarczy, jeżeli użyjecie na tą główną część, na podtrzymanie naszych rogów, kartki z bloku technicznego, ponieważ obwód głowy dziecka jest dużo mniejszy niż mój obwód i myślę, że wycięcie paska z takiego bloku zdecydowanie wystarczy. Oczywiście można przed tym zmierzyć sobie głowę centymetrem. Ja centymetra nie posiadam, więc będę to troszeczkę robiła na oko. Biorę sobie już kawałek mojego ulubionego papieru do pakowania. On już jest zgięty na pół, ale zobaczcie, gdybym chciała sobie z niego taką opaskę zrobić, no to już widzę, że jest za gruba, no i że trochę dziwnie bym wyglądała, więc teraz muszę sobie ustalić szerokość opaski, którą potem będę mogła założyć na czoło. Więc zobaczcie, ta, jak już Wam powiedziałam, była za szeroka, więc obcinam mój papier do pakowania w takim momencie, żeby on nie był ani za szeroki, ani za wąski. I na oko znowu zobaczcie, wybrałam sobie taką szerokość. Te wzorki, które mam na tym papierze, są o tyle fajne, że nie muszę niczego malować linijką, bo dokładnie wiem, w którym momencie mam przeciąć. No i tnę tak powiedzmy mniej więcej, o, myślę, że albo jeszcze na wszelki wypadek zawsze będę mogła potem uciąć, jeżeli się okaże, że jest. Dino troszeczkę szaleje za mną. Coś mu się spodobało. No tak, tak Dino, robimy opaskę renifera. Zobaczcie, teraz mniej więcej tak sobie wycięłam i mogę sobie to sprawdzić. Szerokość wydaje mi się już ok, ale zdecydowanie moja opaska jest za długa. Więc co robię? Staram się zmierzyć, na jakiej tutaj wysokości obciąć i zaznaczam sobie z tyłu, z jednej i z drugiej strony. Tutaj zdecydowałam, że będzie w tym miejscu dobrze. Jeszcze raz przykładam, może pokażę Wam to bardziej z przodu. No myślę, że tak będzie ok. Teraz oczywiście będę musiała tą opaskę połączyć klejem. Zdejmę sobie zaraz moje rogi, bo będę cały czas musiała przymierzać to, co robię. Więc teraz, żeby to było, słuchajcie, silniejsze, twardsze, żeby się lepiej trzymało, to są dwa sposoby. No przede wszystkim muszę ten papier skleić i połączyć, ale mogę do środka wsadzić kawałek bloku technicznego, opaskę z bloku technicznego, żeby tą moją konstrukcję troszeczkę wzmocnić. Oczywiście ten blok techniczny, tak jak Wam mówiłam, jest dużo krótszy i nie obejmie mojej głowy, ale wzmocni moją opaskę w tej kluczowej jej części, czyli tutaj na przodzie. Więc zobaczcie, biorę sobie, przykładam Mniej więcej, tak na oko. Mogę sobie zaznaczyć tutaj ołóweczkiem, że przynajmniej tutaj, ale oczywiście to, co będzie w środku, może być trochę mniejsze. No i teraz staram się, zobaczcie, poniżej tego wyciąć w miarę równy paseczek, którym wzmocnię moją opaskę. No dobrze, i teraz co robię? Teraz, tak jak Wam mówiłam, wszystko to razem skleję, wsadzę to tutaj do środka, zakleję i dzięki temu opaska będzie mocniejsza i silniejsza. No to do gry wchodzi klej. Ja tym razem, kochani, użyję kleju w płynie, żeby to połączyć, bo ten w sztyfcie może być troszeczkę za słaby. I zobaczcie, co robię. Po prostu na całej długości i szerokości tego, co sobie przygotowałam, smaruję tutaj, zobaczcie, nie żałując sobie, smaruję i wylewam dużo, sporo kleju. Ponieważ nie chcę się pobrudzić, to mogę to zrobić palcem i potem po prostu rączki wymyć, ale ja spróbuję, zobaczcie, ten klej troszeczkę rozprowadzić pędzelkiem. Dzięki temu nie pobrudzę sobie dłoni i będę mogła pracować dalej. Czyli rozprowadzam sobie ten klej. Dbam, żeby było go naprawdę tutaj dużo, żeby się wszystko dobrze skleiło. Kładę mniej więcej, tak jak Wam mówiłam, na środku. Przyklejam tą część. No i teraz kładę klej, rozprowadzam z drugiej strony. Słuchajcie, po posmarowaniu klejem obu części zamknęłam mój papier do pakowania z ukrytym w środku kawałkiem papieru technicznego. Dociskam. Mi się troszeczkę pomarszczyło w niektórych miejscach. Trzeba to robić uważnie. I zobaczcie, w tym momencie mam już taką gotową opaseczkę, którą będę mogła tutaj za chwilę skleić. Oczywiście muszę jej dać troszeczkę czasu, żeby wyschła, więc to odkładam sobie na bok. No i przechodzę do wykonywania rogów renifera. Zobaczcie, tutaj te rogi wyglądają tak, mają taki kształt. Bardziej mi to przypomina rogi troszeczkę łosia. Można te rogi zrobić w takim kształcie, jaki Wam się najbardziej podoba. One mogą być duże, bardziej wysokie, bardziej rozłożyste. I co? No teraz musimy po prostu wziąć ołówek, który ja też gdzieś tutaj, kochani, mam. O, jest, mamy ołówek. I spróbować zaprojektować swoje własne rogi renifera. Zobaczcie, robię to też ja. Cały czas bierzemy też pod uwagę, że mamy taką opaskę, one nie mogą być jakieś mega wielkie, mega rozłożyste, bo ta opaska jest po prostu z papieru i musi te rogi spokojnie utrzymać. Więc zobaczcie, Ja spróbuję sobie wymyślić takie rogi i maluję, i Wy też to robicie, tak jak Wam się to podoba, na tym kartonie, który Wam pokazywałam. I zrobię sobie jeden rożek, drugi, coś takiego. I zobaczcie, ja sobie wymyśliłam taki kształt, ale oczywiście Wy możecie sobie wymyślić zupełnie inny, tak? I teraz co robię? Ponieważ te oba rogi muszą być identyczne, to najpierw wycinam te pierwsze, potem przyłożę mój wycięty kształt do kartonu, odrysuję i wytnę. Więc zobaczcie, namalowany róg wycinam i tak jak mówiłam, Wy możecie sobie wymyślić własny kształt rogów. Możecie razem z rodzicami na przykład pooglądać zdjęcia reniferów w internecie i możecie zrobić te rogi jak najbardziej podobne do tych prawdziwych, które renifery mają. Możecie też zrobić rogi jelenia. Wszystko to, co Wam przyjdzie do głowy. To zobaczcie, ja już wycinam. Zobaczcie, wycięłam już mój róg. To teraz muszę zrobić drugi, więc zobaczcie, odwracam go. Ten był tak, czyli ten robię w odwrotną stronę. Biorę sobie ołówek i odrysowywuję. Oczywiście w naturze jest tak, moi kochani, że te rogi czasami nie są idealnie równe. Ale ja robię taką opaskę dla Was, żeby Wam pokazać, więc ja się jednak nie pokuszę na naturalną asymetrię i zrobię idealne dwa takie same rogi. Więc zobaczcie, odrysowywuję. Dwa rogi już wycięte. Zobaczcie, są naprawdę bardzo podobne. No to teraz to, co dzieci lubią najbardziej. Musimy te rogi, zanim je przyczepimy do opaski, którą zrobiłam wcześniej, musimy je po prostu teraz zamienić w jakieś magiczne, świąteczne rogi renifera. I tu do gry wchodzi brokat. I słuchajcie, brokat nie do końca jest ekologiczny, ale jest piękny i wszystkie dzieci go lubią. Dlatego jak go używamy, to uważajmy, żeby on nie dostał się na przykład do wody, wyrzucajmy go w bezpieczny sposób i używajmy go tylko tyle, ile nam naprawdę potrzeba. I zobaczcie, ponieważ tak jak Wam pokazywałam, wybrałam papier, który jest powiedzmy taki srebrny bardziej niż złoty, to użyję sobie takiego złoto-srebrnego brokatu. Mogę zmieszać nawet dwa. I co teraz robię? No to teraz moje rogi muszę posmarować klejem i tutaj spokojnie możecie użyć już, żeby było szybciej kleju w sztyfcie. I to, co robiliśmy już wcześniej podczas innych warsztatów, po prostu smarujemy sporą ilością kleju nasze rogi z jednej strony oczywiście Można to zrobić z dwóch stron, jeżeli chcecie być bardziej magiczni, bardziej dokładni. Ja zrobię to z jednej strony, ale Wy jak będziecie mieli w domku więcej czasu, to możecie zrobić jedną stronę brokatową Waszych rogów, a potem możecie, kochani, poczekać, aż wyschnie i zrobić kolejną. I zobaczcie, co ja zrobię. Ja sobie wysypię tutaj trochę takiego brokatu, który jest nieco większy i wysypię sobie tego i zobaczę, jak to będzie wyglądało, kiedy je pomieszam. Może to będzie bardzo ciekawe i zobaczcie. I teraz co robię? Sypię ten brokat na rogi, które zrobiłam. Trochę to potrwa, więc być może przyspieszymy, ale będę Wam cały czas pokazywała, jak to robię. I to oczywiście muszę zrobić z dwoma rogami. Zobaczcie, ten cały brokat, który mi się wysypał tutaj na blok, ja go nie zmarnuję, po prostu te wszystkie miejsca, w których nie udało mi się tamtą metodą umieścić brokatu, po prostu posmarowałam puste miejsca klejem i w tym momencie dociskam moje rogi i one bardzo fajnie zbierają brokat prosto z bloku. Widzicie? Jeszcze popoprawiam. Ok. Myślę, że ten jest ok. Tutaj jeszcze, zobaczcie, mam taki malutki fragment, gdzie spróbuję dodać. O. No i w ten sposób udało mi się wykonać, poczekajcie, zamienię, bo to będzie dokładnie tak. W ten sposób udało mi się wykonać rogi brokatowe. No to teraz zobaczcie, one też muszą chwileczkę poczekać i wyschnąć, żeby ten brokat się do nich dobrze przylepił. I tak jak Wam powiedziałam, Wy możecie zrobić jeszcze tak, że jak z tej strony wyschnie, smarujecie klejem z tej strony i z tej strony też używacie brokatu. No dobrze, to teraz słuchajcie, muszę sobie tylko wytrzeć rączki. Oczywiście jestem przygotowana, mam chusteczkę, żeby niczego nie pobrudzić. No to teraz przechodzę do mojej opaski. Sprawdzam oczywiście, która strona jest lepiej wykonana, równiej, ładniej. Wydaje mi się, że ta. Więc teraz sobie tutaj przymierzam. I teraz zobaczcie, jak Wy będziecie robić to w domu, to użyjcie po prostu tutaj zszywacza, tak? Zszywacza, który mama, tata na pewno mają i zszywacie te dwie części po prostu zszywaczem. Ja niestety zszywacza nie mam i u mnie, żeby to się bardzo dobrze trzymało, ja użyję kleju kropelka, który bardzo szybko to połączy. Więc teraz połączę moją opaskę, a za chwilę będę się starała przyczepić do niej rogi, które w tym momencie schną.
Posmarowałam moją opaskę kropelką, docisnęłam. Ten klej ma to do siebie, że naprawdę bardzo szybko łączy różne powierzchnie, tylko tak jak Wam wcześniej mówiłam, nie jest on do końca bezpieczny dla dzieci, więc jeżeli kiedykolwiek będziecie go używać, to tylko razem z rodzicami. Słuchajcie, przykleiłam. Dobrze, mam nadzieję, że jako tako to wygląda. To teraz muszę zająć się moimi rogami. Zobaczcie. Będę się starała je przyczepić w ten sposób z jednej i z drugiej strony mojej opaski. Więc już sobie robię to na próbę. Mniej więcej tak. I teraz zobaczcie, ja znowu użyję kleju kropelka. Wy możecie użyć w domu znowu zszywacza i możecie przyczepić wasze rogi do waszej opaski zszywaczem. Ja zrobię to znowu kropelką, żeby było po prostu szybciej i żeby lepiej się trzymało. Więc patrzę mniej więcej, gdzie jest miejsce, w którym powinnam przyczepić róg. Wypada mi, że tutaj. Smaruję klejem kropelką i dociskam mój róg. I oczywiście znowu będę musiała odrobinę potrzymać. Słuchajcie, jeden róg się już trzyma, to próbuję zrobić to samo z drugim. Czyli też smaruję klejem kropelką, delikatnie. I dociskam mój drugi róg. Zobaczcie, rogi przykleiłam. To jest jednak karton, to jest jednak papier. One się mogą wyginać w odwrotną stronę, ale Wy możecie je doprowadzić do takiego kształtu, na którym Wam zależy. Zobaczcie, ja spokojnie je delikatnie wygięłam. Jak będziecie mieli więcej czasu, to możecie je z tyłu też podkleić i umocnić. No to teraz słuchajcie, nie zostaje mi nic innego, jak je przymierzyć. Teraz Wam pokażę, jak tego renifera zrobić jeszcze bardziej magicznym i co użyć. Każda mama ma w kosmetyczce czarną kredkę albo eyeliner do malowania kresek. I zobaczcie, Wy też możecie tego użyć. To jest nieszkodliwe i jak sobie pomalujecie tą czarną kreską nosek albo eyelinerem, nic się nie stanie. No to słuchajcie, to teraz Wam pokażę, co zrobić, żeby zrobić sobie szybko nos renifera, żeby Wasze przebranie świąteczne było jeszcze lepsze. Do gry wchodzi oczywiście lusterko. Ja wybiorę eyeliner i co robię? Maluję sobie tym eyelinerem nos na czarno. Nie przejmujcie się, jeżeli on nie będzie idealnie czarny. Możecie poprosić mamę o pomoc, niech Wam pożyczy taki eyeliner albo kredeczkę. Malujemy sobie nosek. Zaraz Wam pokażę, co dalej robimy.
I zobaczcie, co robimy dalej. Robimy tutaj taką kreseczkę. Jest to naprawdę proste, ale to nie koniec. Żeby nasz nosek był brokatowy, tak jak nasze uszka, no to co robimy? Zobaczcie, bierzemy albo krem Nivea, albo maść z witaminą A, albo jakiś błyszczyk w płynie, który mamy i zrobimy teraz prawdziwe czary. Bierzemy sobie odrobinę takiego, słuchajcie, kremu Nivea, albo maści z witaminą A, albo kremu Bambino. Robimy tutaj sobie takiego klaksa i zobaczcie, bierzemy nasz brokat i dzięki temu właśnie kremowi nasz brokat idealnie przykleja się do nosa. I taki prosty makijaż renifera, jak i takie rogi możecie sobie sami zrobić w domu. To słuchajcie, mam nadzieję, że Was zainspirowałam, że zrobicie takie rogi renifera mamie, tacie, bratu, siostrze, że będziecie się dobrze w te święta mimo wszystko bawić. I ja Wam życzę w imieniu Domu Kultury Skolwin wesołych, pogodnych, magicznych, pełnych prezentów, ale też ciepła rodzinnego i tradycji świąt Bożego Narodzenia. Ja jestem Brzoza i do zobaczenia już chyba w nowym roku.